Bardzo się cieszę, że jesteście ze mną. Bardzo się cieszę, że jest bardzo dużo moich uczniów. Myślę, że w międzyczasie jeszcze dołączą się także ci, którzy nie są moimi uczniami, bo miałem bardzo szeroki odzew. Bardzo dziękuję tym, którzy udostępnili mój post. Bardzo serdecznie pozdrawiam tych, którzy są ze Śląska. Od Witka Kozakowskiego pozdrawiam wszystkich, którzy może nie są związani z gitarą, ale postanowili mnie posłuchać, bo dzisiaj chcę powiedzieć o bardzo, bardzo ciekawej rzeczy, która prędzej czy później dotyka wszystkich uczniów, ale myślę, że nie tylko uczniów. Myślę, że dotyka również wszystkich grających na jakimś instrumencie, ćwiczących na jakimś instrumencie. Mianowicie, jak nie denerwować się przy ćwiczeniu. Moi drodzy, powiem Wam wprost. Nerwy przy ćwiczeniu niestety, ale obserwuję u w zasadzie dziewięćdziesięciu dziewięciu procent moich uczniów. Więc przede wszystkim należałoby ustalić, co Cię denerwuje w czasie ćwiczenia. Jakbym Ciebie zapytał, co Cię denerwuje, ale konkretnie powiedz. No niektórzy powiedzą, no denerwuje mnie samo ćwiczenie. No dobrze, do tego dojdziemy. Niektórzy powiedzą, no denerwuje mnie, że muszę w ogóle ćwiczyć. Inni powiedzą, no denerwuje mnie, że mi nie wychodzi. No gram, gram i mi nie wychodzi, no. W zasadzie związane z tym ktoś powie, no denerwują mnie błędy. Gram i ciągle są błędy, ja się ciągle mylę. No tak. I jeszcze ktoś inny powie, no mnie denerwuje, że Zdzisiowi już wychodzi, a mi jeszcze nie. O mój drogi, no to jest jeszcze inny problem. A i mam też takich uczniów, którzy mówią mi, że mama ciągle mi każe w kółko powtarzać, czyli denerwują go rodzice. Kochani, w zasadzie wszystkim tym osobom chcę powiedzieć na dzień dobry, że jest to zupełnie normalne, że czasem oni tak czują. Ale kochany, jeśli ćwiczysz na jakimś instrumencie, to pewne rzeczy musisz zaakceptować. Zaakceptować i powiem Ci, będzie Ci o wiele łatwiej, będzie Ci znacznie łatwiej, jeżeli od razu siadając z instrumentem zaakceptujesz pewne rzeczy. Powiem Ci, dlaczego tak się dzieje. No bo gorzka pigułka do, prze-, do przełknięcia jest taka. To, że Ci nie wychodzi podczas grania, to nie tylko jest normalne, ale też jest to tylko i wyłącznie Twoja wina. Najprawdopodobniej ćwiczysz źle. Tu Cię odsyłam do mojego live streamu sprzed dwóch dni bodajże, gdzie dokładnie tłumaczyłem, co to znaczy ćwiczyć. Jeżeli zastosujesz się do tamtych wskazówek, będziesz ćwiczył dobrze, Twoje nerwy zdecydowanie pójdą w dół. Bo najczęściej denerwują się nie ci, którzy ćwiczą, tylko ci, którzy źle ćwiczą. Uwaga, powtarzam ważną myśl, którą powiedziałem przed chwilą. Najczęściej denerwują się nie ci, którzy w ogóle ćwiczą, tylko ci, którzy ćwiczą źle. Bo jak ćwiczysz źle, to zamiast zmniejszać liczbę błędów, to albo pozostawiasz ją na tym samym poziomie, albo popełniasz ich jeszcze więcej, co tylko cię denerwuje, frustruje Rozczarowuje, a rozczarowanie prostą drogą prowadzi do rezygnacji. Rezygnujesz, bo ćwiczenie nie ma sensu. Ćwiczę, nie wychodzi, więc po co ćwiczyć? No oczywiście, że tak. Więc powiem Ci tak, źle ćwiczysz. I to jest przyczyna dziewięćdziesiąt procent nerwów przy ćwiczeniu. Ale jest też dobra wiadomość dla Ciebie. W każdej chwili możesz zmienić sposób ćwiczenia na taki, żeby zaczęło Ci wychodzić. A jak zacznie Ci wychodzić, to nie tylko przestaniesz się denerwować. Będziesz miał dużo radości, przyłożysz następną cegiełkę do tego, że zostaniesz już wkrótce gitarzystą. Pamiętaj, każdy wyćwiczony przez Ciebie choćby jeden takt to malutki kroczek, albo jak kto woli, malutki tip-topek do celu, jakim jest zostaniem gitarzystą. Co to znaczy? To już kiedy indziej, w innym odcinku. Więc uwaga, jeszcze raz podsumowując. Jeżeli nie chcesz się denerwować podczas ćwiczenia, to ustal po pierwsze, co cię denerwuje. Ustal co. Jeżeli to jest to, o czym powiedziałem, jeżeli to jest błędy, jeżeli to są błędy, to zaakceptuj to, że ćwiczenie polega na tym, że człowiek się myli. Uwaga, powtarzam ważną myśl. Ćwiczenie polega na tym, że popełniasz błędy. Tylko znasz dobrze powiedzenie, że tylko głupiec wciąż popełnia te same błędy. Czyli co jest potrzebne? Potrzebna jest analiza Twojego błędu. Masa moich uczniów gra ćwiczenie. Niektórzy w ogóle nie zauważają, że robią błędy, bo palec, to wszystko jedno, którym palcem można zagrać. No nie, mój drogi. Nuty grają nie te, brzęczy, a oni dalej naprzód. Kochani, przede wszystkim chciałbym powtórzyć żelazną zasadę, którą powiedziałem przy okazji mówienia o ćwiczeniu. Ćwiczenie to powtarzanie dobrze zagranych fragmentów. Nie całych linijek i całych utworów. Odsyłam do tamtej transmisji, tam jest to szczegółowo wytłumaczone. Jeżeli grasz piąty raz całą linijkę, piąty raz popełniasz te same błędy w tych samych miejscach, to ty, człowieku, weź odłóż tą gitarę i idź lepiej sobie herbatę zrób. To nie ma sensu. To nie ma sensu najzwyczajniej na świecie. Więc jeżeli nie chcesz się denerwować, to zmień metodę ćwiczenia. Uwaga, powiedziałem bardzo ważną rzecz teraz. Zmień metodę ćwiczenia. Zacznij ćwiczyć, a nie przegrywać jakieś wielkie kawały, popełniając wciąż cały czas te same błędy. To jest pierwsza rzecz, którą musisz zrobić. Druga sprawa, to musisz przeanalizować swoje błędy. Co to znaczy? Czyli musisz zobaczyć, co ci nie wyszło. Jeżeli będziesz grał po małym fragmencie, jeżeli to będzie jeden takt albo nawet pół taktu, zrobisz to z łatwością. Zobaczysz, że grasz nie tą nutę. Zobaczysz, że zapomniałeś o krzyżyku. Zobaczysz, że nie tym palcem złapałeś albo nie tymi palcami. Zobaczysz, że nie tymi palcami uderzyłeś. Słuchaj, to są wszystko rzeczy, które po prostu wpieniają. Ale jeśli będziesz grał powoli, Jeśli będziesz grał małymi fragmentami, to będziesz miał więcej czasu na przeanalizowanie błędu, na poprawienie go i zaczniesz grać dobrze. Czy nie do tego zmierzamy? Do tego, bo jak zaczynasz grać dobrze, to uruchamia się taki prosty mechanizm w głowie. Wychodzi mi. Albo inaczej, na początku wyszło mi. I wtedy następuje taki moment, o którym już mówiłem. Jak ci raz wyszło, to myślisz, że już to umiesz. I tu popełniasz kolejny błąd. Mój drogi, to, że ci raz wyszło, to nie znaczy, że będzie wychodziło. Powtórz to. Właśnie wtedy, kiedy ci wyszło, kiedy zagrałeś dobre nuty, dobre palce, czyste dźwięki, zagrałeś rytmicznie, powtórz to. Bo wtedy rzeczywiście przybliżasz się do sukcesu, przestajesz się mylić, powtarzasz to i wtedy w głowie wydzielają się endorfinki. Umiem kolejny takt, umiem kolejny takt. Czyż nie stąd bierze się radość przy ćwiczeniu? Wtedy złość przemieniasz po prostu w radość przy ćwiczeniu. Wyszło mi. Czyż my nie lubimy, jak nam wychodzi? Oczywiście, że tak. Pamiętaj, w graniu na instrumencie jest to łatwiejsze niż na przykład w sporcie. Ja też już o tym mówiłem. My naprawdę możemy w krótkim czasie wyćwiczyć dobrze na przykład jeden takt i mieć z tego autentyczną radochę, posunąć się do przodu. Ale nie wtedy, kiedy źle ćwiczysz. Czyli, żebyś się nie denerwował przy graniu, musisz ustalić, co cię denerwuje. Jeśli denerwują cię błędy, musisz po pierwsze je zaakceptować i wiedzieć o tym, że każdy, kto ćwiczy, się po prostu od czasu do czasu myli. I musisz przeanalizować swoje błędy, żeby je poprawić. Kochani, analizie tych błędów poświęcę osobną audycję, bo naprawdę myląc się w czasie ćwiczenia można zajść daleko, tylko trzeba wiedzieć, co zrobić, nie przestać i nie rezygnować. Ale co zrobić, jeśli denerwują cię inni? To znaczy, że po, po prostu no, dziś już to gra, a mi ciągle nie wychodzi. Wiem, że y, Kryśka albo Maryśka już to wyćwiczyła, a on w ogóle mi powiedział, że on ćwiczył to dziesięć minut i mi wyszło. Mój drogi, musisz znowu zaakceptować pewną ważną rzecz. Każdy z nas ćwiczy w swoim tempie. Jeżeli tobie wychodzi to nawet wolniej, czego nie wiesz, bo ta Kryśka mogła cię oszukać, że jej to zajęło dziesięć minut, ale załóżmy nawet, że tak jest, to nie ma się co przejmować. Pamiętaj, że choćbyś ćwiczył wszystko w trymiga od razu, to pamiętaj, że zawsze się znajdzie od ciebie ktoś, kto to zrobi szybciej. No i co? No i nic! Ty, chłopie, przestań się oglądać na innych, zaakceptuj to, że ktoś tam to wyćwiczył szybciej, ktoś tam to wyćwiczył już dawno, ty rób swoje. To nie ma znaczenia, czy to ci zajmie dziesięć minut, czy piętnaście minut, czy dwadzieścia minut. Jeśli będziesz dobrze ćwiczył, jeśli będziesz robił to, co mówię, to po prostu będziesz się posuwał do przodu. Czy nie o to chodzi? No chyba o to. A więc uwaga, kolejna rzecz. Jeżeli denerwuje cię, że inni grają lepiej podczas ćwiczenia, nie porównuj się. Nie porównuj się. Pamiętaj, że my z reguły podziwiamy tych, którzy nam się podobają, którzy grają pięknie, podziwiamy ich, ale bardzo często zastanawiamy się, ile pracy stoi za tym, że oni tak pięknie grają.
Kochani, ci, których podziwiacie, oni nie ćwiczą ani od wczoraj, ani pięć minut w tygodniu. Mm-mm. Tego możecie być pewni i z tego można brać akurat wzór. Ale nie porównujcie się do nich. Bo nawet jak już wszystko pięknie wyćwiczycie, zawsze znajdą się ludzie, którzy zagrają to lepiej. I bardzo dobrze. Ty masz grać tak, żeby sprawiało ci to satysfakcję. I ćwiczenie też ma sprawiać ci satysfakcję, bo ćwiczenie może sprawić satysfakcję, jeżeli ćwiczysz dobrze. No oczywiście nikt nie lubi się denerwować, więc dzisiaj rozmawiamy o tym. Powiedzieliśmy już o dwóch bardzo ważnych rzeczach. Jeżeli denerwują cię błędy, zaakceptuj je, analizuj i poprawiaj. Ćwicz mądrze i dobrze. O tym mówiłem już w innym live streamie. Jeżeli denerwują cię inni, zaakceptuj, że zawsze będą lepsi, zawsze będą ludzie, którzy szybciej coś będą ćwiczyć. Nie porównuj się. A może denerwuje cię czas i uważasz, że już powinno to wychodzić? Albo że ty siądziesz do gitary i w ciągu dziesięciu minut uda ci się wyćwiczyć y, stronę utworu albo pięć linijek. Mój drogi, jesteś w kolejnym błędzie. Źle się nastawiłeś. A więc jest kolejna rzecz, którą musisz zmienić w nastawieniu. Musisz zaakceptować, że ćwiczenie wymaga czasu. Właśnie dlatego mama i tata mówi ci, że masz usiąść do gitary, masz ćwiczyć, nie wiem, na przykład pół godziny. Bo oni wiedzą, że ćwiczenie wymaga czasu, musisz to zaakceptować. Nie ma innej opcji. Wszystko, co robimy, czego się uczymy, wymaga od nas czasu. Jeżeli chcesz w bardzo krótkim czasie wyćwiczyć bardzo dużo, to odłóż gitarę, chłopie. Nerwy cię zjedzą, tylko się zniechęcisz. Pamiętaj, jeżeli dobrze ćwiczysz, można naprawdę w krótkim czasie sporo wyćwiczyć. Ale musisz zaakceptować, że potrzebny jest do tego czas. Więc co zrobić, żeby się nie denerwować, kiedy to cię drażni? Zmniejsz sobie fragment wybrany do ćwiczenia. Jeżeli wiesz, że masz piętnaście minut, albo zaplanowałeś sobie wczoraj, mówiliśmy o planowaniu, zaplanowałeś sobie piętnaście minut solidnego ćwiczenia, to nie planuj, że ty wyćwiczysz pół strony. Zaplanuj sobie, że wyćwiczysz na przykład cztery takty. Na pewno się to uda. Zależy, jakie to są takty, no bo jeśli są proste, to na pewno zdążysz zrobić więcej. Nie chodzi mi tu o ustanowienie sztywnych reguł. Chodzi o to, że jeśli denerwuje cię to, że to zabiera tyle czasu, zaplanuj sobie mniejszy odcinek, ale zrób to dobrze. Zrób to do końca. A czasem musisz po prostu zmienić metodę ćwiczenia. Bo jeśli zastosujesz tą metodę, o której ja mówiłem, czyli będziesz powtarzał dobrze zagrane fragmenty odpowiednią ilość razy, to na pewno uda się sporo wyćwiczyć nawet podczas piętnastu minut.
Jeżeli coś nie wychodzi, to przyczyny są dwie. Albo ćwiczyłeś za mało, albo ćwiczyłeś źle. Niektórzy moi uczniowie znają tę zasadę Przemola albo pana od gitary już od dawna. Umieją ją na pamięć. Jeśli ćwiczysz dobrze, musi po prostu się udać. Musi się udać. A więc jeżeli denerwuje cię czas, jest kolejna rzecz, którą musisz zaakceptować. Ćwiczenie zawsze będzie zabierało czas. Przyzwyczaj się do tego. Planuj, tak jak mówiłem. Mówiłem o planowaniu czasu na ćwiczenie. Musisz zaplanować ten czas i w czasie wolnym, w dni wolne i podczas kiedy są lekcje. Jeśli zaplanujesz odpowiednią ilość czasu, na pewno się uda. A więc jeśli denerwuje Cię ilość czasu, który to zajmuje, zaakceptuj to, że to zajmuje czas, zmniejsz sobie wyznaczony cel, a na pewno uda Ci się wyćwiczyć, no i zmień metodę ćwiczenia. Bo jeśli ćwiczysz źle, może się okazać, że ćwiczysz już pół godziny i dalej nic nie umiesz. Nie ma chyba bardziej frustrującej rzeczy dla ćwiczącego człowieka. Przyczyna jest prosta. Albo no, ćwiczysz źle, po prostu ćwiczysz źle. I nie ma co się denerwować na te nuty, które stoją przed sobą. Moi drodzy, ja miałem już nuty na lekcji zwinięte w kulkę i wyprostowane, wiecie, takie postawione miałem. Co się stało z twoimi nutami? Zdenerwowałem się na te nuty. Chłopie, ty się na siebie zdenerwuj, bo źle ćwiczyłeś, co tobie tam te nuty są winne, co ci ta gitara zrobiła, biedna twoja ukochana, że ty się na nią denerwujesz, że ci nie wychodzi. To ty jesteś temu winny. Ale możesz to szybko naprawić, jeśli zastosujesz stosówki, zastosujesz wskazówki, o których dzisiaj mówię. Wiecie, jest jeszcze jedna rzecz, jak się zastanawiałem nad tym, co może nas denerwować. Ale najpierw łyk kawy, oczywiście w legendarnym kubku. Czasem denerwują rodzice. Co nie? Wiem, dużo rodziców mnie ogląda, bardzo się z tego cieszę. Mój drogi, więc najpierw powiem do Ciebie, ponieważ jesteś uczniem i uczysz się grać na gitarze i ćwiczysz i denerwują Cię rodzice. Dlaczego denerwują Cię rodzice? Zastanawiałeś się? Bo Ci mówią, że masz ćwiczyć? Wczoraj mówiłem o tym, że jeśli podjąłeś decyzję, uwaga, decyzję podjąłeś, że będziesz grał na instrumencie, to za tą decyzją idzie odpowiedzialność, a więc musisz ćwiczyć. To jest tak, jak twój tata albo mama podjęli decyzję, że podjęli się jakiejś pracy zawodowej, to muszą do tej pracy jechać i spędzić tej pracy ileś czasu i tam pracować. Zgadza się czy nie? Jeżeli podjąłeś decyzję, że idziesz do szkoły muzycznej albo że uczysz się grać, to po prostu musisz ćwiczyć. I denerwowanie się na rodziców, że ci przypominają, że masz usiąść do gitary, nic ci nie da, chłopie. Bo twoim obowiązkiem jest wziąć gitarę do łapy. Tak jak wczoraj mówiliśmy, ruszyć tyłek z kanapy i wziąć gitarę do łapy. Jak ci jest ciężko, sobie odlicz. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start.
Jedziesz i ćwiczysz. Więc mój drogi, nie ma w ogóle tematu, jeśli rodzice cię denerwują, dlatego że ci przypominają o ćwiczeniu. No jeśli sam do tego nie siadasz, to rodzice są po to, żeby ci o tym przypomnieć. I musisz to zaakceptować. Pokaż, że jesteś odpowiedzialny. Co to znaczy? Siadaj sam do gitary, ćwicz. Pokaż rodzicom, że ty sam bierzesz instrument i potrafisz ćwiczyć mądrze. I wtedy wystarczy za- zawołać mamę albo tatę po wyćwiczonym fragmencie i powiedzieć: tato, mamo, zobaczcie, wyćwiczyłem te cztery takty, patrzcie, jak mi fajnie idą, nie pomylę się ani razu. A jak się pomylę, to nic, to zagram jeszcze raz i postaram się, żeby mi się nie pomyliło, albo po prostu będę wiedział, jakie miejsce jeszcze mam poćwiczyć. Drodzy rodzice, teraz słowo troszeczkę do Was. Czasem jest tak, że robicie to bardzo nachalnie, siedzicie przy dziecku, nie dacie mu nawet dokończyć jednego taktu i ciągle mówicie źle, popraw, tu nie ta ręka, nie ten palec, jak już oczywiście wiecie, o co chodzi, nie? Nie ten palec, źle, jeszcze raz, jeszcze raz, źle. To... No słuchajcie, mnie też by trafił szlag. Drodzy rodzice, waszym zadaniem jest nauczyć dziecko odpowiedzialnie ćwiczyć. Można mu pokazać, jak to zrobić, tak jak my, nauczyciele, to robimy. Można powiedzieć, co ma zrobić, ale potem musicie go puścić na ten spacer po linie i niech on idzie. Niech ćwiczy. Oczywiście, jeżeli słyszycie, że on przegrywa całe utwory, linijki, zamiast powtarzać fragmenty, trzeba jego wyprowadzić z błędu. Ale nie frustrujcie swoich dzieci, siedząc mu nad uchem, powtarzając źle, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Bo jakby wam ktoś tak siedział nad uchem, to byście się po prostu zwolnili z roboty. I taka jest prawda. Więc mam tutaj, yy, powiedziałem ważne rzeczy zarówno do uczniów, jak i do rodziców. Jeżeli denerwują cię rodzice, porozmawiaj z nimi, powiedz, że ty będziesz ćwiczył odpowiedzialnie, pokaż im to, wyćwicz, zawołaj ich, udowodnij. Zaręczam ci, że będą z ciebie dumni i nie będą się wtrącać w twoje ćwiczenie. Natomiast jeżeli nie potrafisz tego zrobić, to przestań mieć do nich pretensje, że ci o tym przypominają, bo rodzice mają to do siebie, że mają bardzo dużo doświadczenia w swoim życiu i potrafią dać bardzo, bardzo dobre rady, więc generalnie konkluzja jest taka: słuchaj rodziców, bo oni są po to, żeby Ci o tym przypominać i są po to, żeby Cię naprowadzić. A mam nadzieję, że oglądając moje transmisje, rodzice oczywiście wiedzą, jak to robić, albo podszkolą się, co zrobić, jak pomóc dziecku. Ja na ten temat, drodzy rodzice, nagram, już wspominałem o tym, nagram osobną transmisję pod tytułem Jak pomóc mojemu dziecku, nie umiejąc grać na instrumencie. Bo ja rozumiem, że dla rodziców też może być frustrujące. Niektórzy bardzo chcieliby pomóc, ale nie wiedzą jak, a niektórzy nie pomagają, bo po prostu stwierdzają, ja nie umiem, ja nie jestem od tego, niech on się męczy, albo niech pan mu to wyjaśni. Otóż nie, drogi rodzicu, bardzo dużo możesz zrobić, ale o tym powiem w zupełnie innym, w zupełnie innym filmie. Kochani, więc pora na podsumowanie, bo w zasadzie omówiłem wszystkie najważniejsze rzeczy, które są.
Jeżeli nie chcesz denerwować się przy graniu na instrumencie, to po pierwsze ustal, co cię denerwuje. Następnie, jeżeli denerwuje cię to, że popełniasz błędy, zaakceptuj to, analizuj te błędy, poprawiaj je, bo wtedy to całe zdenerwowanie przerobisz w zadowolenie, że zaczęło ci, ci wychodzić, a nie, że wciąż ci nie wychodzi. Tu moja rada, ćwicz wolno. Już mówiłem o tym, że to jest takie słowo niezrozumiałe dla dziewięćdziesięciu dziewięciu procent moich uczniów, ale powtórzę to jeszcze raz. Wolno! Jak będziesz ćwiczył powoli, to nie będzie błędów. Będziesz miał radochę. Ale to mówię, już o tym mówiłem. Ustal, co cię denerwuje. Jeżeli denerwują cię inni, zaakceptuj to, że każdy ćwiczy w swoim własnym tempie. To, że Zdzisiek wyćwiczył to szybciej albo tylko tak mówi, wcale nie znaczy, że ty musisz zrobić to w tym samym tempie. Zaakceptuj to i się nie porównuj, a przestaniesz się denerwować. Denerwuje cię to, że to zabiera czas? No niestety, mój drogi, zaakceptuj to, że ćwiczenie czegokolwiek zabiera czas. Gdybyś napisał się, zapisał się na angielski, na balet, na basen, na jazdę na rowerze, na rolkach, na tańce, wszystko będzie ci zabierało czas. Chyba to jest normalne, prawda? Więc bez sensu jest się denerwować, że ćwiczenie zabiera czas. Ono może zająć ci niewiele czasu, jeśli będziesz ćwiczył dobrze, czyli sprytnie, a nie długo. O tym mówiłem w innych moich streamach. Jeżeli denerwują cię rodzice, powtarzam po raz kolejny, zaakceptuj to, że musisz ich słuchać, że musisz ćwiczyć, że to, że ci mówią, że masz ćwiczyć, to nie jest ich jakiś dziwny pomysł, tylko że to jest zupełnie normalne. Pokaż, że jesteś odpowiedzialny, pokaż, że potrafisz ćwiczyć mądrze, wołaj ich, kiedy już coś wyćwiczyłeś, a wy, rodzice, dzielnie tego słuchajcie i chwalcie. Nie tylko krytykujcie i chwalcie, bo pamiętajcie, że każdy dobry nauczyciel chwali. Nawet jeśli ma coś do powiedzenia, to najpierw pochwali, bo zawsze jest coś, za co można pochwalić. I wtedy y, dopiero można powiedzieć coś krytycznie. Tak więc, moi drodzy, myślę, że wyczerpałem temat. Jeśli pominąłem coś, co Was denerwuje przy ćwiczeniu, piszcie. Piszcie w komentarzach, postaram się do tego wrócić. Może trzeba będzie nagrać takiego live'a, w którym będę odpowiadał na Wasze pytania. Przygotuję się do tego. Piszcie śmiało, bo mogłem nie wyczerpać tematu. Może są jeszcze inne rzeczy, które Was denerwują, ale myślę, że poruszyłem te, które są dla Was najistotniejsze. A więc, kochani, pomału będę się z Wami żegnał. Cieszę się, że wytrwaliście do końca. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. Mam, e, mam nadzieję. O, dziękuję Pani Dyrektor za przypomnienie. Ja ten, ja ten napis też bardzo dobrze pamiętam ze szkoły na Staromłyńskiej. Im dłużej będziesz ćwiczył wolno, tym szybciej będziesz grał szybko. Tak, ten napis wisiał na Staromłyńskiej, pamiętamy to wszyscy rzeczywiście. A więc, kochani, żegnam się z Wami pomalutku. Zagram Wam jeszcze raz Gypsy Kingsów. Piszcie, Co chcielibyście usłyszeć? Zapraszam jutro na godzinę szesnastą. Halo, zapraszam jutro na godzinę szesnastą. Jutro będę chciał zagłębić się troszeczkę w temat yy, pomyłek. Czyli będę chciał powiedzieć o tym, jak myląc się w czasie ćwiczenia można zajść bardzo daleko, pod warunkiem, że nie przestaniesz i nie zrezygnujesz. Jutro będzie też bardzo ciekawy temat. Będę o tym informował. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Kochani, nie mogę pozdrowić każdego z Was po kolei, bo po pierwsze bardzo mocno skupiam się na tym, co mówię i nawet nie wszystkich widzę, którzy się tutaj wyświetlają. Wiem, że jest Was około sześćdziesięciu osób, także pozdrawiam Was zbiorowo wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na jutrzejszy stream. I jeszcze raz proszę Was o komentarze, o zadawanie pytań, żebym mógł z Wami dyskutować. Ten live oczywiście też wyląduje na moim YouTubie i myślę, że będzie można do niego wracać. Jeśli ktoś nie obejrzał, będzie na moim Facebooku, będzie na moim YouTubie, będzie można spokojnie do niego wrócić. A więc kochani,